Czy wiesz, że w Polsce mamy już otwarty drugi sklep sieci Primark, tak bardzo popularny za granicą, w którym można znaleźć merch z uniwersum takim jak Harry Potter, Disney, Friends oraz wiele, wiele więcej modnych dodatków. Ostatnio w Poznaniu byłam i przekonałam się na własne oczy, co tamtejszy Primark ma w swoim asortymencie, a dziś pokażę Wam, co kupiłam. Zaczynamy! Jeśli jesteście tutaj ze mną około pół roku, dobrze wiecie, że pierwszy Primark w Polsce został otwarty w Warszawie i zabrałam Was razem ze sobą jesienią na wycieczkę. Jeśli nie widzieliście tego odcinka, zostawiam link w opisie. A dzisiaj przechodzimy do pięknej zawartości tej ogromniastej paczki. Paczki. <laughs> Otwieram często paczki, więc mówię paczki. Tej ogromniastej torby, nie mogłam sobie jej odmówić, z napisem Primark. A co kryje się w środku? Dużo modnych dobroci, dużo dodatków, ale także coś dla panów, więc koniecznie zostańcie ze mną do końca, bo wiem, że także wśród moich obserwatorów są panowie, no i oczywiście panie. Jeśli macie swoich panów, zobaczycie, że w Primarku można w fajnej cenie kupić naprawdę fajne produkty. Nie przedłużając, przechodzimy do pierwszej rzeczy. No więc pierwsza rzecz, którą udaje mi się wyłowić z tej wielkiej torby jest, a tak, moja perełka. Jest to, słuchajcie, muszę sobie tą torbę odłożyć, jest to pasek. I to nie byle jaki pasek, ponieważ ja na takiego typu akcesoria miałam oko już od dłuższej chwili, a tak naprawdę chyba od 4 lat, kiedy jedna z Kardashianek albo z Jennerek, bo to dwa różne nazwiska, miała na sobie bardzo podobny pasek w fajnej stylizacji, właśnie pasek z frędzlami. I ja jakoś kilka miesięcy temu na AliExpress zamówiłam coś bardzo podobnego, ale niestety paczka do mnie nie dotarła i zwrócono mi pieniążki. Nawet nie wiecie, jak się bardzo ucieszyłam, kiedy weszłam do Primarku, oczywiście z myślą kupienia czegokolwiek z moich ukochanych uniwersum, ale stwierdziłam, że tym razem zerknę także na dział damski oraz męski. I bardzo się ucieszyłam, ponieważ znalazłam ten fantastyczny pasek, był dostępny w dwóch rozmiarach S na M i M na L. Ja wybrałam ten większy i kosztował 34 zł. Idealna rzecz do wystylizowania, na przykład długa biała koszula, do tego ten pasek, super akcent, albo czarne body, czarne spodnie i do tego czarny pasek z frędzlami, albo na przykład sukienka boho, do tego ten pasek z frędzlami i stylizacja gotowa. Koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, jeśli tego nie robicie, bo wkrótce kolejny haul szmateksowy i będzie to giga haul szmateksowy, ponieważ będę nadrabiać swoje letnie zaległości, a jak mnie już dobrze znacie, jeśli jesteście tu dłużej, Konstancja w miesiącu bez szmateksu to Konstancja stracona. Na pewno wykorzystam ten pasek do jednej z sukienek, którą udało mi się zakupić kilka dni temu. Przechodzimy do następnej rzeczy. Czuję się jak podczas losowania.
Bęben losujący zwalnia maszynę, czy jakoś tak to było? Piłeczki ruszyły i... <laughs> Dobra, losuję kolejną rzecz i jest to biżuteria. I tutaj już, słuchajcie, bez kartonika, bez ceny, ze względu na fakt, iż oczywiście wykorzystałam ten naszyjnik w stylizacji. Jeśli obserwujecie mnie na Instagramie, a jeśli tego nie robicie, koniecznie szybciutko proszę nadrobić, ponieważ tam wrzucam często zapowiedzi filmów, są konkursy, rozdania i zdjęcia, które totalnie zmienią Wasze życie. <laughs> To już wiecie, jeśli mnie tam obserwujecie, że w Poznaniu byliśmy w drodze na nasz urlop nad morze. No i oczywiście wykorzystałam ten naszyjnik w jednej ze stylizacji, a nawet w dwóch nad morzem. I jest to pozłacany naszyjnik z trzema zawieszkami. Mamy krzyżyk, mamy po prostu łańcuszek i mamy tak jakby monetę. Ja bardzo lubię takie celebrytki, mam swoją obecnie także na sobie z okazji 5 lat, dostałam w prezencie od Łukasza, mam też serduszko z okazji 10 lat, ale nie noszę serduszka zbyt często, bo łańcuszek muszę wymienić i teraz w międzyczasie postanowiłam dokupić sobie taki komplet. Jeśli dobrze pamiętam, to cena oscylowała między 20 a 25 zł. Następna rzecz. A jeśli zastanawia Was, to tą torbę też można było kupić. Ona kosztowała 6 zł, bo można kupić chyba za złotówkę albo dwa papierową, a ja pomyślałam, że fajnie będzie wziąć taką dużą i słuchajcie, plus jest ogromny, ponieważ ona ma także długie ramionczka i można sobie ją w ten sposób nosić. Idealne rozwiązanie. Ja w ogóle nie lubię torebek do ręki, tylko lubię na ramię. Następna rzecz to też coś z biżuterii i też w regularnej cenie. Na dziale biżuterii w ogóle byłam jak sroczka i po prostu nie wiedziałam, gdzie spojrzeć. Było mnóstwo przecen, ale większość z tych rzeczy miałam podobne. Produkty były dość podobne, niektórych nie było tego, co mi się podoba, bo na przykład była taka linia naszyjników ze znakami zodiaku, ale lwa nie było, więc nie wybrałam. Do meritum wybrałam kolczyki, przepiękne kolczyki z motywem księżyca. Uwielbiam motyw kosmosu, księżyca, różne takie szmery, bajery, właśnie zodiak, więc zdecydowałam się na te pozłacane kolczyki z diamencikami, ze sztuczną perełką i kosztowały 17 zł. Z jednej strony dużo, bo w second handzie możecie kupić takie kolczyki za 5-10 zł. Z drugiej strony w sieciówkach typu H&M czy Zara ceny takich kolczyków oscylują od 39 zł w górę, więc uważam, że to naprawdę fajny zakup i też będzie fantastycznie wyglądać do stylizacji boho, do sukienki, którą mam w głowie, którą wkrótce pokażę w haulu szmateksowym w kolejnym odcinku. Cóż to się kryje w torbie? O, czyżby mała przerwa na coś męskiego? Tak, słuchajcie, na początku odcinka wspomniałam, że udało się także kupić coś dla mojego Łukasza. Mój Łukasz jest mega fanem spodni, które mają szeroką górę, takie bagi, luźniejsze i zwężane ku dołowi. I w super przecenie, bo za 40 zł udało się dostać fajne czarne spodnie, tutaj na kolanach z takimi zaszewkami, w takim trochę motocyklowym stylu. Kupiliśmy od razu dwie pary, ponieważ były przecenione z 80 zł na 40. Wiem, że też sieć sklepów Primark słynie z tego, że jak są przeceny, to naprawdę Bardzo fajne. Ceny nie są ogólnie wygórowane, natomiast jak już potem są przeceny, to naprawdę za grosze można kupić fajne rzeczy i za chwilę się przekonacie, co jeszcze fajnego mi się udało z mojego, jednego z ukochanych uniwersów. No a skoro już o tym wspomniałam, to oczywiście muszę Wam pokazać i jest to jedna też z pierwszych rzeczy, którą mi się udało dostać i jest to z uniwersum serialu Przyjaciele. Są to kule do kąpieli w kształcie lobsterków i mega się cieszę, że udało się to kupić. Jest to taki produkt krótkotrwały, ponieważ oczywiście kiedy się to zużyje, szybciutko znika. Natomiast uwielbiam takie rzeczy, takie produkty do kąpieli. Jak już dobrze wiecie, ja uwielbiam się kąpać i wszystkiego rodzaju sole, kule mega mnie relaksują i to uwielbiam. Tym bardziej, że za dwie sztuki cenę pierwszą mieliśmy 17 zł, cena po rabacie 9 zł. Fajna rzecz na prezent dla kogoś, na walentynki, idealny motyw właśnie lobsterka. Jeśli jesteście fanami Friendsów, to oczywiście wiecie, o co chodzi z lobsterkiem, a jeśli nie, to zachęcam do obejrzenia tego wyjątkowo znakomitego serialu. Przechodzimy do następnej rzeczy. Na chwilę zatrzymam się jeszcze przy kolekcji męskiej, a można powiedzieć, że jest to unisex, ponieważ taką bluzę spokojnie mogłaby założyć też każda z nas. Łukasz bardzo lubi bajkę Rick i Morty, więc postanowił wybrać koszulę. <laughs> Postanowił wybrać bluzę właśnie z motywem Ricka i Mortiego, z czaszką. Tu jest Rick, tu jest Morty i jeszcze na rękawie jest fajny napis. Nadruk jak na tą cenę jest dość fajnie wykonany, fajne kolory. A jeśli chodzi o cenę, to już Wam mówię, także była przecena i tak jak mówię, przeceny są super, ponieważ tu mamy przeceniony z 60 na 30 zł. Jeśli chodzi o rozmiarówkę, to też wybór jest ogromny. Jak wiecie, mój Łukasz jest potężnym wikingiem, więc mamy fajną rozmiarówkę, ponieważ jest od XS do XXL, także każdy mężczyzna znajdzie coś dla siebie. I cóż tu jeszcze Konstancja w tej torbie ma? Słuchajcie, w torbie z Primarka mam jeszcze kolejną fantastyczną rzecz, która mi się bardzo kojarzy z pewnym projektantem. Jestem ciekawa, czy kojarzycie, o kogo chodzi. Napiszcie w komentarzu. Zwycięzca dostaje nagrodę. Jest to body. Słuchajcie, body z linią, zarysowaną linią biustu, taki a la gorsetowy krój, ale tu gorset nie jest wbudowany, ze złotymi guzikami. Jeśli o to chodzi, to jestem totalnym sakerem. <laughs> Uwielbiam motyw złotych guzików w koszulach, w spódnicach, w takich bluzkach i to było w regularnej cenie. Tutaj akurat cena jest dość wysoka, ale było to tak oryginalne, że pozwoliłam sobie to wybrać. I to body kosztowało 65 zł. Wychodziły bardzo duże, więc ja wybrałam eskę, ponieważ jest rozciągliwe dość. Idealne, żeby wystylizować na przykład na jakiś festiwal z przeźroczystą spódnicą, albo po prostu do czarnych spodni, albo do kulotów, albo do jakiejś spódnicy. Możliwości jest naprawdę wiele. Z pewnością Jedną z tych możliwości pokażę Wam wkrótce na moim kanale, więc pamiętajcie o subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Naciśnijcie dodatkowo dzwonek, jeśli ten film Wam się spodobał, kciuk do góry, a jeśli ciekawi Was, jak wyglądał mój ostatni odcinek, w którym otwierałam dla Was magiczne pudełko, to koniecznie kliknijcie w film, który wyświetla się po mojej lewej stronie i bezpośrednio spędźcie więcej czasu z Konstancją, oglądając jej ostatnie filmy. I to wszystko, co dzisiaj chciałam Wam pokazać. Do zobaczenia wkrótce. Hej!